Witam Was w kolejnym odcinku od zera do milionera. Z tego co pamiętam, to już jest czwarty odcinek. Więc Mariuszek właśnie wstaje i chyba idzie do pracy, bo wiecie, co się cały czas rozwijać, nie? No patrzcie, ma dwadzieścia cztery dolki na koncie, to mało trochę. O, widzę, że ktoś się wprowadza tu. Na miejsce tej baby, co tu kiedyś było, co ich koleżanka chyba wjeżdżała mi w dom. O, tu ktoś sobie ogrodzenie robi na bogato. Jedziemy. No Mariuszek zapomniał książek poczytać i widzicie, że jest smutny trochę. Ale się cieszy tutaj, bo już lepiej mu w życiu idzie, bo wiecie, jak na pierwszym odcinku, jak ten dom wyglądał. To dalej widzicie, że budują. No na pewno to długo potrwa, nie? Nie tak, że dwa dni jak w Chinach i już jest nowy budynek. Dobrze, parkujemy tu. Idziemy hamburgerki robić. Dobry. Yy, Classic plus frytki. Deluxe plus cola. Yy, double plus, no w sumie sam double. Yy, double plus frytki. Proszę. Yy, Classic plus frytki. Classic plus frytki. Ok, Classic plus frytki i cola. Deluxe. To, był, to nie był deluxe? O, przepraszam pana. Tu jest deluxe i frytki. Przepraszam pana. Pomyliło mi się. Zdarzają się wtopy każdemu w pracy. Classic plus cola.